Dziewiętnastoletni migrant z Wenezueli zaatakował dwudziestoczteroletnią Polkę. Wszystko to wydarzyło się w nocy z dwunastego czerwca w mieście Toruń, a dokładniej w jednym z parków. Ten chłopak rzucił się na dziewczynę w samym środku parku, zaczął bić ją po twarzy, żeby przestała się bronić, a następnie zrobił z nią to. Myślę, że sami rozumiecie, o co chodzi. Po tym uznał, że będzie mogła go rozpoznać na policji, więc przy pomocy śrubokręta pozbawił ją oczu. Następnie zadał ciosy w okolice szyi i brzucha. Dziewczyna cudem przeżyła dzięki temu, że mężczyzna mieszkający w pobliżu tego parku usłyszał jej krzyki i wybiegł na pomoc, spłoszył tego migranta, a także równocześnie wezwał policję. Dziewczyna została hospitalizowana, ale lekarze informują, że jeden z ciosów uszkodził mózg, dlatego najprawdopodobniej już nigdy nie będzie mogła normalnie funkcjonować. Dziewiętnastoletniego migranta złapano w ciągu kilku godzin, a jak sam wyjaśnił, po prostu nigdy wcześniej nie widział jasnowłosych dziewczyn i obawiał się, że nikt nie będzie chciał się z nim zapoznać, ponieważ jest tylko migrantem. Grozi mu dożywotnie pozbawienie wolności, a niektórzy Polacy proponują nawet przywrócenie kary śmierci w takich przypadkach. Cała ta sytuacja w parku została zarejestrowana przez jedną z kamer monitoringu zamontowanych w parku. Tego nagrania nie mogę tutaj pokazać, sami rozumiecie, z jakiego powodu. Jeśli chcecie obejrzeć zapis z kamery monitoringu, możecie go znaleźć pod linkiem w moim profilu. Już tam został dodany. Koniecznie napiszcie w komentarzach, jak uważacie, jaka kara byłaby sprawiedliwa dla tego chłopaka.